W sobotę odbyło się H L T V Awards i zostały rozdane nagrody dla najlepszych graczy i dzisiaj sobie to wszystko podsumujemy i pogadamy o tym, z czym się zgadzam, a z czym nie do końca. Dziękuję wszystkim wspierającym, jesteście totalnymi szefami i witam Stasia, czyli nowego wspierającego. Też se kup stary i sypnij grosze na czynsz, żeby lżej się żyło. Subskrybujcie kanał, jeszcze zanim zaczniemy to. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest PirateSwap, czyli strona, na której możecie sprzedawać, kupować oraz wymieniać swoje skiny do C S A. Jeśli klikniecie w to miejsce i wpiszecie kod Frytoox, otrzymacie aż plus trzydzieści pięć procent do doładowania, czyli zamiast stu dolarów dostaniesz sto trzydzieści pięć dolarów, o jedną trzecią więcej. Możesz też wymienić skiny, które już posiadasz, na przykład trzy tańsze na jeden droższy, albo jeden drogi na trzy tańsze. Natomiast jeśli chcesz sprzedać swoje skiny za realne pieniądze, również możesz to zrobić na PirateSwap. Z kodem Frytoox również dostaniesz plus trzydzieści pięć procent do sprzedaży, czyli skina wartego sto dolarów możesz sprzedać za sto trzydzieści pięć dolarów. A sama sprzedaż jest natychmiastowa i nie musisz czekać, aż ktoś kupi twojego skina. Więc jak widzicie, naprawdę warto, dlatego klikajcie w link w opisie, a ja przechodzę do odcinka. I zaczniemy sobie od głównych nagród, głównych, nie, główne to były za top w rankingu, czyli od tych, tych re-, reszty, nie? Mamy Opener of the Year, czyli najlepszy otwierający, no to tutaj Donk zdeklasował, no i się nie dziwię, chociaż i tak Niko tutaj powalczył z tymi osiemdziesięcioma pięcioma punktami, więc no nieźle, ale no Donk, no, no nie ma lepszego entry niż Donk, no to jest oczywiste, stary, więc no tak musiało być. Closer of the Year, tutaj był J L i Beat na drugim miejscu, to już w ogóle. I nie wiem, co tutaj Jimhat robi, myślałem, że Jimhat to jest w ogóle Anchor, a nie Closer, ale no ja się nie znam ogólnie tak na pozycjach aż tak bardzo, więc no nie wiem. Ale no tutaj J L wygrał, no J L też bardzo dobry rok zagrał, więc też nic dziwnego, że wygrał. O, tutaj jest Anchor, tutaj jest właśnie Jimhat, a bo pewnie Closer to jest Potero, dobra, dobra, jestem debilem, wybaczcie widzowie. Tutaj wygrał Beat, też bardzo dobry gracz, ale trochę za nisko jest w rankingu, ale o tym za chwilę pogadamy, ale Beat wygrał, więc gituwa. Jeszcze Zo-, nie wiem, co Zondix zrobił w ogóle na trzecim miejscu. Zondix to jest totalnie chujowy, więc nie wiem, co on tutaj robi. A W P R Monezi wygrał i to ze sporą przewagą nawet nad ZywOo, jak widzicie. Shiro ma trochę mało punktów, uważam, ale no Monezi słusznie nad ZywOo, no bo ZywOo nie gra A W P w ogóle. ZywOo gra więcej kałachem niż A W P, więc no nie jest już takim typowym snajperem, nie? Jest takim, taką hybrydą, więc dobrze, że Monezi wygrał, bo tak powinno być. Igla wygrał oczywiście Alexi ze sporą przewagą nad Chopperem, chociaż Chopper nie powinien być drugi, nie uważam Choppera za dobrego Igla. Gdybym miał robić, robić ranking Iglów, a pewnie będę robił, no to Chopper gdzieś będzie w pierwszej piątce, ale gdzieś tak bardziej piąte, czwarte miejsce, coś koło tego. No i Karrigan też, no Karrigan to zawsze jest dobry, więc zawsze jest wysoko w tych rankingach. Coach of the Year, no tutaj bez zaskoczenia Blade, chociaż ten coach z tego, ze Spirit też ma dużo punktów, osiemdziesiąt pięć to jest całkiem sporo. Kto to w ogóle jest? Ja go nie znam. Hali, on coś grał w ogóle? W jakichś teamach? Nie, nie grał, on w ogóle w teamach nie grał, on w ogóle nie był graczem ten coach, no właśnie. Ale no już trochę wygrał z tym Spirit, nie? A ile on w samym Spiritu siedzi jako coach? Od dwa tysiące dwudziestego drugiego, okej, wcześniej Akademię, e, trenował i jeszcze jakieś, jakąś Espadę, ale to tam jakiś bambikowy team, no. No, nie wiem, czy to jest dobry coach, czy słaby, ciężko mi ocenić, no ale graczem nie był, nie? Więc No nie wiem, nie znam się. Co mamy dalej? Jest Coach Highlight of the Year. No to tutaj wygrał Donk ze swoim highlightem z Majora ostatniego, a zresztą wam go pokażę.
Już, już wszystko wie. Darmowe fragi dla ostatniego zawodnika, no i Donk! Moment na jakiś highlight jeszcze dla niego, ale po drugiej stronie wcelowany snajper mimo to Donk jeszcze daje sobie szansę. Wow, wow, wow!
To?
Donk działa, jeden na dwóch, ale nie, no nie wierzę, by Donk miał to ugrać. Kickstand T S S.
<laughs> Uwierz!
Jednak ace'ik Donka!
Uwierz, Kuba, uwierz, to jest Donk!
Yy, drugie Nico, ale ten Ace Nico to, to nie był, to nie była jakaś wybitna akcja, to był Ace z tego, z Digla, ale nie ma tutaj podlinkowane tego niestety, ale oglądałem to wcześniej, no i to nie była jakaś wybitna akcja, ta akcja J L-a była już dużo lepsza, bo to jest ta z Dusta, na Spirit właśnie to było, on tam chyba jeden na trzy ugrał, coś koło tego to było, a gdzie to jest Ace? Niemożliwe, że zrobił Ace'a wtedy, ale chyba jeden na trzy wtedy był, nie? Ale ta akcja Nico z Blasta na, na, na Vitality, to by, to by była dobra akcja, szkoda, że ona nie wyszła, nie? Gdyby, ta, gdyby wygrał finalnie tego klacza, no to myślę, że Donka by wpierdolił dupą, nie? Ale no niestety <laughs> przegrał klacza, ale przynajmniej rozwalił biurko, chociaż coś. No i tak wygląda Team Gwiazd i powiem wam, gdyby taki team powstał, Donk, J L, Bit, Monezi i Aleksib, jeszcze Blade na coachu, to byłby naprawdę mocarny team. W ogóle zobaczcie, że jest tutaj cztery osoby z Navi tutaj są, nie? I Monezi w G dwa, no i Donk ze Spirit, nie? Ale taki team by nie wyszedł, no bo Donk nie gada po angielsku. Chociaż może by dał radę, nie wiem, nie wiem. Ale gdyby taki team powstał, no, no myślę, że Falcons mogłyby tyle wyłożyć, nie no, nikt by ich nie sprzedał, nie? I w ogóle jeszcze zobaczcie, jak wygląda teraz gablota Donka, nie? Tutaj te trofea, które zdobył, Major i raz, dwa, trzy, cztery statuetki za właśnie, za najlepszego entry, za highlighta, za roki, za rookie roku i za, za co to jest? Player of the Year, no właśnie, bo zdobył jedynkę, pierwsze miejsce. Jeszcze sześć M V P do tego, nie? Donk to jest taki szef, nie? No i przejdźmy sobie do właśnie top dwadzieścia. Co mi się nie podoba w tym top dwadzieścia? Na pewno mi się nie podoba Broky. Ja w swoim top dwadzieścia Brokiego w ogóle nie brałem pod uwagę. Tak samo Torziego nie brałem pod uwagę w ogóle. No i tego Brokiego na dwudziestym miejscu jeszcze bym zaakceptował, nie? Ale co on robi na ósmym miejscu? W czym Broky jest lepszy od Bita, powiedzcie mi? Czy jest chociaż jedna statystyka, w której jest lepszy od Bita? Zobaczmy sobie. Bit ma wyższy rating na pewno. Na me-, meczy na arenie to jest ósmy, Bit jest dziesiąty, ok. Versus top dziesięć team. Bit jest szósty, a Broky jest dopiero dziesiąty, nie? Ty cast jakiś i tak dalej, no nie wiem, Broky nie powinien się tutaj znaleźć, no nie ma szans, nie? Zobaczcie, Broky jeden turniej wygrał, no i dwa finały Majora i jedno M V P tylko, a zobaczcie Bita też ma jedno M V P i wygrał cztery turnieje, w tym Majora, no i jeszcze trzy finały, więc jeszcze wyższy rating, no. Nie mam pojęcia, co tutaj się stało i jakim cudem Broky jest nad Bitem. W ogóle nad Frozenem jeszcze jest, nie? Gdzie Frozen jest najlepszym graczem w, w FaZe, więc też nie wiem, czemu Bit jest nad Frozenem. No dobra, Bit, y, Broky może ma to M V P, ale no ogólnie no to jest słabsze od Frozena, mi się wydaje, nie? I też właśnie się w tym roku mówiło, że Broky no nie dowozi, nie? <laughs> A nagle sobie tak o, z pizdy zostaje ósmym najlepszym graczem świata, no jest to co najmniej dziwne. A zobaczmy, gdzie, na jakich miejscach Broky był wcześniej. dwudzieste szóste, dziesiąte i ósme, no to dwa tysiące dwudziesty trzeci był chyba lepszy w wykonaniu Brokiego, mi się wydaje. jeden trzynaście rating, dużo więcej wygrał i był na dziesiątym miejscu, gdzie w tym roku zagrał gorzej <laughs> i jest wyżej. No nie mam pojęcia, kurwa, jak ten ranking H L T V działa, ale jest jak jest, nie? Torziego też się nie spodziewałem, że będzie, ale dwudzieste miejsce jeszcze do zaakceptowania, no bo Mouse miał dobry rok, nie? Więc no Torzsi mógł się znaleźć. Mógł się znaleźć. Też jak widzicie tutaj te, co są wypisane, to nie wygląda aż tak źle. Nigdzie nie jest poniżej dwudziestu, więc no nie źle, nie? No dobra, mógł się znaleźć na tym dwudziestym miejscu Torzsi, nie? A jeśli Broky na ósmym, to jest szok dla mnie, nie? Wonderful też jest trochę wysoko, uważam. jedenaste miejsce dla Wonderfula, no to jest dużo. To jest dużo. Yy, I co jeszcze tutaj, bo tak... A, Im też mnie zdziwił. Ima w ogóle nie brałem pod uwagę, że on się tutaj znajdzie, no a się znalazł. jeden zero dziewięć rating, no nie jest to wybitnie, nie? Tutaj też widzicie, te statystyki tutaj, no nie są najlepsze, ale też nie są złe, nie? No też mógł się znaleźć, ale też go nie brałem pod uwagę. Totalnie o nim zapomniałem. Dziwi mnie, że się Senzu nie znalazł, ale co to znajdę, bo to było gdzieś tutaj. Dobra, nie mogę znaleźć artykułu, ale znalazłem na Twitterze grafikę od nich. No i na dwudziestym pierwszym miejscu znalazł się Nerds. Właśnie Nerdsa mi brakuje trochę w tym rankingu. Nie wiem, co Zontix robi na dwudziestym piątym miejscu, to jest bardzo dobre pytanie. Tak samo co Woxic robi na dwudziestym dziewiątym, a Senzu dopiero na dwudziestym ósmym. No trochę nisko, tym bardziej patrzcie, jaki on ma rating, nie? Jest pod Device'em i pod Nafem. No nie wiem, co on tutaj, nie wiem, czemu jest tak nisko, nie? I pod Twistem. A gdzie Twist też nic nie ugrał w tym roku, nie? Więc jest to dosyć ciekawe, że Senzu się nie znalazł, bo uważam, że powinien. Też jeszcze przecież mamy tutaj Rookie Roku i tak dalej. No i tutaj Team of the Year, no to oczywiście wygrało Navi, no bo co innego mogłoby wygrać niż Navi. Na drugim miejscu znalazło się G dwa, co ciekawe, a Spirit dopiero na trzecim miejscu. I tak powinno być, G dwa jest najlepszy na świecie, widzowie, wiecie o tym. Szkoda, że Niko odszedł, ale mniejsza. Rookie Roku, oczywiście Donk, Rookie Roku, czyli że e, osoba, która dopiero wchodzi, nie, do gry, więc tutaj wygrał Donk i na drugim miejscu był Malbs i Zontix, co on tutaj robi, kurwa? Nie, wszędzie tego Zontixa dają, gdzie Zontix jest turbo chujowy, nie? To mnie ciekawi. Ale no Donk, no zasłużenie, nie? No Malbs, zajebiste odkrycie roku. O właśnie, to jest odkrycie roku, tak to można powiedzieć, to jest odkrycie roku. No ale Donk, no wiadomo, no musiał wygrać, nie? No i jeszcze tutaj z kobiecego esportu, no to Women Team of the, of the Year, no to oczywiście Imperial, ale na drugim miejscu Navi Javelins. No szkoda, że na drugim zawsze, nie? I szkoda, że Navi Javelins już nie jest Navi Javelins. No szkoda. A Women Player of the Year, no to Anna wygrała i na, na drugim i trzecim miejscu też są graczki z Imperial, więc no tutaj no niestety trochę lipa, nie? Jak to w ogóle wygląda, że same że top trzy to są same z Imperial, nie? To tylko pokazuje, jak to, jak to Imperial dominuje, nie? Na tej kobiecej scenie. A szkoda, że się Wiciu nie znalazł, bo Wiciu też jest mega dobra, nie? Też możecie się pochwalić w komentarzach, jak wasze typowanie wygląda. Mi się udało czterdzieści punktów tylko zdobyć, no nie jest najlepiej. Jestem trzynaście, jestem na trzynaście dwieście dziewięćdziesiątym szóstym miejscu, no trochę nisko, ale uważam, że nieźle. Z tym instalim odjebałem trochę, bo nie sądziłem, w sensie nie wiedziałem, że tylko rating z lanów się liczy, gdybym wiedział, no to bym go kurwa tutaj nie dawał, wiadomo, nie? Ale i tak nieźle, top trzydzieści sześć jest git, widzowie, nie? A w ogóle tutaj ta topka mają wszyscy tyle samo punktów i tam była jakaś drama w ogóle, że to ustawione było, że oni mieli dokładnie te same piki, te same błędy i w ogóle, nie? Więc jest to ciekawe, nie? Ciekawe, ciekawe, czy mieli jakieś liki, czy nie mieli jakichś lików. Jest nowy konkurs, widzowie, koska została rozdana, oczywiście jest film z rozdania koski na drugim kanale i teraz będą rozdawane mniejsze skiny, ale co miesiąc. Więc teraz do wygrania jest taka A W P. Subskrybujcie kanał, bo każdy sub bierze udział w konkursie, ale musisz mieć publicznego suba oczywiście. I pod koniec stycznia ta A W P trafi do jednego z was, więc subskrybujcie. No i to tyle z tego H L T V Awards. Możecie z-, możecie powiedzieć w komentarzu, z czym się nie zgadzacie, z czym się zgadzacie i tak dalej. I ja se chętnie poczytam, nie? I widzimy się jakoś niedługo w kolejnym odcineczku, widzowie. Siemano!